Na co chcesz iść?
No Madagaskar.
Chcesz iść na to, a to jest, wiesz, że to jest bajka.
Wiem. Trollolo. Cześć, czołko, czołem, z tej strony <laughs> Kika, a rżący po drugiej stronie mikrofonu jak koń zarzynany przez stado dzikich murzynów. Jest!
Caps LLS, bodajże chyba tak jest na YouTubie, będzie tam mój podany link w kanale.
Kopek jest po prostu dzisiaj tak pozytywnie zakręcony.
<laughs> Nie, sorry, sorry, głupie. Tak, jestem pozytywnie zakręcony, bo mamy autograf, powiedz kogo?
Roka, Roja i Perli. Tak jest, fuck yeah, jestem po prostu wow, motherfucker. Jestem bardzo szczęśliwy z tego, że mam autografy tych dwóch najznamienitszych let's playerów z naszego kraju i Perli.
No, i Perli, jak to ująłeś? O kurczę.
Słuchajcie, dobra, do puenty, przejdźmy do puenty. Ten krótki audio, nie wiem czy wideo, audiolog jest informacja, tak, taki szybki informacyjny upload jest, ma na celu uświadomienie was, dlaczego nie było nas tak długo na naszym kanale Pograjmersi.
Po prostu informacja dla was.
A mianowicie nie mieliśmy po prostu najzwyczajniej w świecie czasu. Musieliśmy się zająć nauką, szkołą, naszymi sprawami osobistymi i postanowiliśmy tak podać wam harmonogram wrzucania naszych filmików. A będzie to mianowicie sobota i niedziela. Takie dwa dni, w których będziemy wrzucali, myślę, że po jednym lub po dwa filmy. A będą one wrzucane w nocy z piątku na sobotę i w nocy z soboty na niedzielę, w zależności jak to będziemy kręcili. No i w zależności jak też będziemy mieli czas, mogą być wrzucane też rano, mogą być wrzucane też, nie wiem, po południu. To wszystko zależy od czasu renderowania, od czasu filmiku i tego dupererów. I od czasu robienia intra, prawda, Kopku?
Tak, intro będzie na pewno fajne, a w ogóle muszę powiedzieć, co mamy, jaki mamy plan w ogóle.
No to
Chcemy zrobić ujebany stół Durczyka. Ale to dopiero Durczoka, dobrze, no to Durczoka.
Durczoka się mówi.
Bodajże, no nie wiem, kiedy będziemy mieli dokładnie statyw i kamerę, ale będzie grubo, powiem wam tyle.
Znaczy, szykujcie się w najbliższym czasie na taki odcinek, taki super jebacz odcinek, który ja mam nadzieję, że wyjdzie fajnie. Będę tam w głównej roli Kamila nie może być Kamil Durczok, będziemy musieli go nazwać Kika Durczok, tak, będę Kika Durczokiem, Kopek będzie moim super kamerzystą i będę miał po prostu upierdzielony stół i na tym to będzie polegało.
Będzie Kika Durczok.
Zobaczycie naszą, jak my odebraliśmy Kamila Durczoka podczas jego <laughs> relacji z upierdolonego stołu.
To chyba na tyle na dzisiaj bodajże.
Znaczy, nie no, jeszcze dzisiaj miejmy nadzieję, że wrzucimy jakiś odcinek z Diablo, jeżeli nam się uda. Jeżeli nam się nie uda, to po prostu wrzucimy go jutro.
O, albo, bo mam na kompie prawdopodobnie jeszcze z Eevee. Wy może nie wiecie, co to za gra, ale może dzisiaj, jeżeli jest to dobrze nakręcone, no, jeżeli będzie wszystko ok, to postaram się dzisiaj może jeszcze to wrzucić. Z naszym trzecim Pograjmersem.
No, czyli gościnnie wystąpił tam Tita, którego jeżeli ogląda ten film, bardzo serdecznie pozdrawiamy.
Gościnnie.
I zapraszamy Was do oglądania naszych filmików, do subskrybowania, łapkowania, komentowania. No i myślę, Kopek, że możemy zrobić jakiś konkurs za niedługo na naszym kanale związany z autografami Rocka Roya i Perli. Oczywiście Rock Royo zostają z nami i może rozlosowany autograf Perli. A więc, no, tak więc zapraszam Was do komentowania, łapkowania, subskrybowania. Jak już wcześniej mówiłem, żegnam się z Wami ja, czyli Kika, i żegna się z Wami.
Kopek, ale pamiętajcie, nie widzicie łapek w dół, tylko w górę. Tylko w górę.
Tak, nie ma łapek w dół, są tylko w górę. Tak więc do zobaczenia, piąteczka, yo!
Pach!